Choruję na dziecięce porażenie mózgowe, urodziłam się w 6. miesiącu. To jest dziecięce porażenie czterokończynowe. No i chodzę o kulach, tak? Jeszcze dochodzą jakieś tam bóle kręgosłupa, bo odzywa mi się kręgosłup, który mam skrzywiony i no nie jest łatwo. Staram sobie się oczywiście dawać sobie radę w miarę możliwości, natomiast no, bywa różnie, tak? No potem się zaczęły wyjazdy do Warszawy, bo mamusia znalazła lekarzy, którzy no, mieli mi pomóc, natomiast mi zaszkodzili, bo zrobili mi 16 operacji, <laughs> w tym skrócili mi prawą nogę. Także zamiast mi pomóc, to zaszkodzili. Kolega z pracy gdzieś tam mnie wypchnął do specjalistów, bo ja już byłam zrezygnowana i on powiedział, jak można coś, co się zepsuło, nie umieć naprawić, tak?
A powiedz, jak trafiłaś na tego lekarza ze Stanów?
Oglądałam reportaż w Faktach o Marcie Szwonder, która wyjechała na wózku. Też miała coś z biodrem i lekarze powiedzieli, że tylko wózek i właściwie nic więcej. No i skontaktowałyśmy się razem. O. I tak się potoczyło. Potem dostałam namiary na panią Bernadetę Piekłosoję, która pracuje z doktorem Paleyem w Stanach i już jestem umówiona na wizytę w maju. Mam nadzieję, że mi się uda zebrać pieniądze na leczenie, no bo to są ogromne kwoty, tak? Także
Ile to może być?
kilkanaście tysięcy, tak? No nie jestem w stanie teraz powiedzieć, ile, dopiero po konsultacji przed operacją w maju będę w stanie powiedzieć, jakie będą koszty. Miałabym prosty kręgosłup, tak? To po pierwsze, po drugie miałabym równe nogi, tak? Których teraz nie mam niestety, no bo no jest różnica między prawą nogą a lewą, no jest. Tata Marta z Torunia, ona nie miała całej kwoty. Ona wyjechała mając część kwoty, ponieważ no jej kręgosłup był w takim stanie, że też musiała mieć operację. Nie mogli czekać dłużej. Także mówi, że tam przede wszystkim to lekarze patrzą na pacjenta, tam się liczy pacjent. Także no, ja też liczę, że wyjadę i mi pomogą.